Cześć moi drodzy, z tej strony Szymon Dudkiewicz, przewodnik miejski po Łodzi, prowadzący kanał na YouTubie Historyczny Shaker. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam bardziej ogólnie o pracy przewodnika miejskiego, o wyzwaniach, które stoją w tym zawodzie przed osobami, które oprowadzają po mieście. Wy nie do końca możecie dostrzegać te wyzwania, zagadnienia, bowiem to jest wiele części składowych, które układają się, jak sama nazwa wskazuje, w jedną całość. Ale o tym i co nas czeka w pracy przewodnika po wstępie. Zapraszam do odcinka. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, co lubicie. Możecie sobie puścić ten podcast w tle. Posłużę się znowu tutaj takim przykładowym notesem z punktami i zaczynamy. Pierwsze, co jest najważniejsze w pracy przewodnika, tak przynajmniej uważam, to pewien rodzaj zarządzania grupą, logistyka grupowa, bowiem turystykę możemy podzielić na turystykę zorganizowaną i indywidualną. Wiem, wiem, już brzmi nudnawo, ale uspokajam, rozkręcam się, tak samo jak ta część historii się rozkręca, bowiem turystyka zorganizowana to nic innego jak grupa seniorów, grupa młodzieży. Każda z tych grup przeważnie liczy od 20 osób wzwyż, nawet do 50. Nieraz się zdarza, że potrafi 120 osób liczyć i potrzeba pomocy drugiego przewodnika. To wszystko rzutuje na to, że wydłuża się czas oprowadzania grupy, każda z tych osób ma indywidualne zapotrzebowanie zwiedzania albo pytania i każda nawet grupa, czy to seniorzy, czy grupy szkolne, będą miały tego czasu mniej albo więcej. Grupy indywidualne to moim zdaniem tak grupy do 15 osób i te grupy do 15 osób zawsze tak sprawniej, komfortowo, bezpiecznie się oprowadza, bo to 15 osób, można zawsze wejść do każdego muzeum. Kolejną umiejętnością, która jest ważna, to elastyczność. Elastyczność nie jak elastyna i nie ma mocnych, tylko elastyczność czasowa, elastyczność bardzo szeroko rozumiana. Wiele razy może się przytrafić, albo mi już się przytrafiło, że w trakcie oprowadzania trzeba pilnować tak zwanego coś, co tutaj pomaga ogarniać, czyli zegarek czasu. I to wszystko rzutuje na to, że wiele razy grupy też mają własne preferencje. Na przykład, panie przewodniku, pani przewodniczko, chcielibyśmy skrócić czas i tu wstaw w dowolnym placówce, skrócić czas zwiedzania, bo grupa zmęczona, tak dalej, tak dalej. I trzeba się do tego dostosowywać. Trzeba też tego czasu pilnować. Nieraz się może zdarzyć, że czas się wydłuży, bo No cóż, czynniki zewnętrzne tutaj często będą miały wpływ, albo czy też zmęczenie grupy. I przechodzimy teraz do tych czynników zewnętrznych. Czynniki zewnętrzne, które najczęściej wy jako zwiedzający, moi drodzy, możecie dostrzec po prostu, bo one są widoczne z tak zwanym gołym okiem. Ten czynnik zewnętrzny, na czym polega? Czynnik zewnętrzny to nic innego, jak tylko mianowicie na przykład remonty, co już od razu nam rzutuje. Wyobraźcie sobie sytuację, że sprawdzam drogę przy okazji, będąc gdzieś w okolicy, droga jest nieremontowana, następnego dnia remont, albo co nam zrobisz? Bez żadnych wiadomości. Tak bywa. Kolejnym czynnikiem zewnętrznym są ciekawe historie, które zamieniają się w anegdoty, chociaż nie jest nam tak jako przewodnikom śmiesznie na początku. Polega to na tym, że podchodzi jakiś pan, pani pod wpływem środków odurzających i ma, no przypałętuje się, brzydko mówiąc, przypałętał się po prostu i niepokoi grupę, niepokoi nas, bo on musi coś powiedzieć, on musi coś powiedzieć. Takie są najczęściej zachowania tego, jakie przed chwilą pokazałem. Tak miałem ostatnio w drugiej połowie października, przyszedł pan, coś tam bzdury pogadał, poszedł w swoją stronę i zaczął cebulę z furgonetki wyciągać, 5 kg. Nie jego furgonetki, tylko kraść po prostu. I no, zwróciłem tam uwagę przez głośnik, to chyba nie pana. Nagle zjawił się ten dostawca, no i przekonał go, żeby zostawił tą cebulę. Nie wiem, po co mu w ogóle cebula, 5 kg, może na syrop, żeby był zdrowy właśnie, ale nie wiem. No i takie czynniki zewnętrzne się często zdarzają. O takich czynnikach zewnętrznych, rozpraszaczach, dystraktorach, przeszkadzaczach opowiadałem w kilku odcinkach. Pojawią się po lewej i po prawej stronie. Jeśli jesteście zainteresowani, możecie kliknąć te anegdoty, a ja zapraszam dalej. Kolejnym czynnikiem zewnętrznym to jest troszeczkę takie poruszanie się. I teraz możecie zadać sobie pytanie, ale jak poruszanie się jest czynnikiem zewnętrznym? Moi drodzy, chodzi o przechodzenie przez pasy. Znowu, grupa indywidualna 15 osób, od tak szybko przejdzie, ale 50 osób. Nieraz się zdarzy, że trzeba poczekać na drugą część grupy, bo idzie wolniej, albo na samochody uważać, które no, potrafią zasuwać. Hulajnogarze, rowerzyści, riksze, nawet kunie. Tym bardziej, że mamy straż konną na przykład w Łodzi, straż miejską na koniach. Na wszystko trzeba uważać. Poruszanie się po mieście ogólnie. Kolejnym czynnikiem zewnętrznym to są dzicy słuchacze. Tutaj też o tym opowiadałem, pojawi się tutaj, jeśli kogoś zainteresuje, polecajka do tego. Dzicy słuchacze, czyli coś, co mi się też już przydarzyło. Najczęściej osoby, które sobie przystaną, posłuchają historii, pójdą dalej, ale zdarzają się tacy, którzy chcą się dołączyć na stałe do grupy uczniów, a to już dorosłe, na przykład chłopy albo dorosłe już panie. Po prostu na tak zwanego chama się wbić.
No i trzeba też im zwracać uwagę, dlatego trzeba zwracać uwagę na liczbę osób w grupie i na liczbę osób po twarzy, żeby kojarzyć. Poza tym mamy też już ostatni punkt, taki ogólny, przygotowanie zakulis. Często jak, moi drodzy, dzwonicie, informujecie nas, przewodników, przewodniczki, co chcecie zobaczyć, w jakim terminie, tak dalej, tak dalej. To musimy przede wszystkim zobaczyć, czy muzeum jest czynne, czy to jest możliwe zwiedzanie, czyli organizacja oraz też poszerzenie wiedzy, przypomnienie, odświeżenie sobie materiału, aby Wam przedstawić prawidłową historię, sięgnięcie do swoich prywatnych archiwów, książek, stron internetowych, tak dalej, tak dalej po prostu. Wszystko, co związane z wiedzą. W tak dużym, telegraficznym skrócie to są wyzwania pracy przewodnika. Nagrałem ten odcinek krótki, trochę gadany, aby przedstawić pracę przewodnika, aby przedstawić też, jakie wyzwania stoją w tym zawodzie, bo nie znalazłem żadnego materiału na ten temat, jak ja sam chciałem osobiście zostać przewodnikiem. Dzięki, moi drodzy, za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, już bardziej o tematyce jednak historycznej, które będę Wam opowiadał o miejscach i danych osobach. Cześć!